Nie, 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 takie przejście.
I podpisy no, do okularów, inna osoba i wy okulary.
How to kicker! How to kicker!
Robimy kicker za dwadzieścia pięć złotych plus wkręty trzydzieści, ale tego nie liczymy.
Przeszło. Czekaj.
Słowo honoru, no ale...
Słowo honoru to była ta trójka na górze.
Kurwa, jak na słowo? Na słowo honoru to Kajtek to wczoraj latał.
To co, ładujemy kolejno, ja?
No.
No tak.
To dawaj kolejno.
Ładuj kolejną.
Ale trójka czy czwórka?
Trójeczka.
Czekaj, nie, czwórkę mamy jeszcze czy nie?
Co?
Jest czwórka jeszcze jedna.
Co?
Jakim chujem wcześniej ta czwórka była?
Oj, tam nie zastanawiaj się.
Ona była chyba niżej, nie była na dole.
No była k***a tu.
Nie, no tak źle. Nie, no tak źle to...
Nie no, była, ale myśmy jej przecięli.
Tu jest dużo wolnej ziemi, po prostu załaduj.
Idę se kotleta.
Kotleta.
<laughs>
To jest wege, ten kolegę, my k***a na spocie wpieramy kotlety w dupę wege.
Wege, k***y.
Ja jestem zdruzgotany.
Dawaj k***y.
Ja!
Ja. Pękła, ale czyli weszło.
Ale weszło.
No i luks robota.
Ja pierniczę!
<laughs> Weź to kurwa nagraj co on robi, bo nie, weź tam, tam popatrz, tam pokaż.
Ja nie mogę patrzeć na to, jak on to robi. Bracie, nie! Wakacje dopiero przed tobą, nie chcesz zjeść na ligor.
Dobra. Teraz bierzemy Wirtara. Nie, to siu. To za gówno.
Ciupta paja.
Nie wiem, czy tam nie ma wziu. Siu. No trochę jest siu, mi się wydaje.
Skoczysz obejrzyj.
Tu jest siu.
Matrix.
No tu jest siu.
F B I.
A może nie.
Co masz na myśli poprzez mówienie sił?
Wycieki do trzeciego Matrixa wyglądają niesamowicie.
Może jest trochę, że jest nie... Jest niepłynnie.
Ciekawe, ile to przeżyje.
Kręć się.
Nie no, solidna konstrukcja. Jak na hopkę ci tak w lokalnej okolicy.
No to ledwo Czekaj, bo złą końcówkę zabrałem.
Czego? Jakieś dziadostwo leci.
Ej, jak obrażasz? Czemu obrażasz muzykę? Każda jest dobra, tylko nie...
Muzykę?
Tylko...
To, to jest muzyka.
To jest beat.
To jest kit.
To ty nawijaj teraz do tego.
Kit, a nie beat.
Ej.
Dobra. Chyba już.
Ej, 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 ej. Co to jest?
Gościu miałczy.
O kurwa. No.
Gotowe.
No chyba ja. No tu jest trochę lepiej niż tu.
Dobra, no to zas...
A weź tu jeszcze ktoś, kto ma silną nogę.
Weź tam silną nogę.
Trzymo się.
Dobra, będzie. I nie ma ziu.
Co, układamy się?
No, układamy.
Dobra, no to ziemia szpadle w dłoń.
Teraz ziemia. Ta. Ja mi to nie dam. Dobra, tak też może być. O, jak ładnie z koszulkami. Każda dziura fajna. No i chłopaki mają browary. Kurwa, sorry.
Mamy dobre cięcie.
Dobra.
Nie, to bliżej jeszcze krawędzi chyba. Albo chuj.
Teraz już mogę sam spróbować
Ta?
Nie, nie, nie.
Ta?
przestać. Wow, cieciulo. A pokaż to.
Jest całkiem równo.
A jest dobrze? No tak.
A jakbyś sobie to oparł od... Kurwa, pa, dawaj tu. Dawaj do dziury.
O drzewo z tym.
Dawaj do dziury. Pa.
To jest Paweł Stachak Family Friendly Content.
O kurwa, będzie trochę nie, niewygodnie dla...
No chyba nie family friendly.
Niewygodnie dla pleców będzie.
Się odbiło.
Zrzut.
Dawaj.
Wow, widzowie. No, nagrywamy sobie.
Jak, jak trafię, to kurwa to zjem.
<laughs> Proszę o wypowiedź równości tej linii.
Proste jak te od Krzysia.
A jak...
Nie, tu nie jest smooth.
To Spicerka.
Tu jest dziura jak chuj.
Spacera się nowego będzie.
Lu!
A dlaczego tu jest taka dziura?
To wrzućmy tam coś.
Gdzie zamiast dziury?
Ja bym to po prostu dociągnął gwoździem.
Aha, bo tu... Nie, no bo tu jest kurwa, widzisz co jest. Tu wchodzi jakby ta deska tak.
W dziurę, no. A to bym musiał, a
A ona...
Tu, no to patrz, wrzucimy tu deskę
może jak będzie na odwrót, to co wtedy?
A daj ją na odwrót.
tutaj.
Nie mów, bo wtedy wydaje mi się, że będzie lepiej.
Ja będzie w
No ale tutaj też jest kolejny.
No jest.
Teraz tu będzie wpadała, czy nie?
O nie, dobra.
Ale nie, to się doli.
Siedzi.
Guci jest Guci.
Ej, dobra, jest zajebiście.
Wkręciki.
Dobra, to teraz trzeba lekkim nadstanem wkręcić i żeby... O, tyle.
Dokładnie, będzie
Tą górną czy
I tu...
dobrze.
dolną najpierw?
No najpierw dolny.
Kicker za dwadzieścia pięć złotych plus trzydzieści wkręty.
Nie, to nie jest.
Jak wyjąć bita z wkrętarki? Normalnie nie wychodzi.
Jak wyjąć chuja z matki?
Bierzemy. Zamknij mordę, jeszcze raz. Jak wyjąć bita z wkrętarki? Bierzemy.
Jak wyjąć chuja?
Normalnie nie wyjdzie. Trzeba walnąć. A, walnąć. Trzeba walnąć.
Uderzyć.
<laughs> I wychodzi.
Przyłożyć. Z pełną siłą.
Języczkiem.
Polizałem kamerę.
Fuj. Kajtek, masz kamerę do dezynfekcji.
Rzeczywiście fuj. Już ją
Mogę do dezynfekcji? To jest kawał, kawał dobrej roboty.
zdezynfekowana.
Pato!
Dawaj.
No prostota.
To kto takie? To ja tu w Torksa nabiję.
Lesiu nabija torsa.
A nie nazywasz się Karol Ratusz.
Ło! Dawaj, dawaj.
No prze przeszedł, przeszedł.
Yeah. Dochodzi.
Kurde.
Co to tak
Jebany odbija.
Magda dochodzi.
kurwa?
Jebany odbija.
Objeżdża mi ch...
Idzie, idzie.
Kurwa.
Zaraz ucieknie nogawką.
Ale brat naprawdę chcę Torksa wpieprzyć.
Większy to, większy to. A mamy młotek w ogóle?
O, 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 o.
No to będziemy kurwa łopatą nabijać. No ty kurwa.
Jesteśmy po całodziennych jazdach na naszym spocie. Kicker nam się udał. Pojeździliśmy, sprawdźcie sami jak to wyszło. Jest pięknie.
Roboty!
Jak zajebiste to jest.
Ja.
Elegancko.
Jechałem w chuj za szybko, ale kurwa.
Ja cię co?
Zaj... Jest zajebiście. Jest płynnie, kocham to.
Lepiej niż u Pilara, czy nie?
Tak, szczerze, serio.
To nie są tychy.
Radek są tychy.
Kurde, delej.
Ła cię hipso!
O, jakie hipsa!
Dobra, witam serdecznie. Jest dzisiaj już kolejny dzień. Wczoraj zrobiliśmy step upa. Przez noc niestety nam troszkę padało, także trzeba było całe błoto wybrać. Yy, bardzo, bardzo dobrym sposobem oczywiście.
Mamy bardzo dobrą taktykę.
Na razie jestem tylko ja i tutaj mister Szymon, ale jeszcze reszta przyjedzie za chwilę. No i dzisiaj będziemy sobie troszkę latali. Może dzisiaj uda mi się dolecieć i zrobić jakiegoś triczka. Palety jeszcze nam przyjechały dzisiaj. Także no, widzimy się, jak przyjedzie reszta panów.
No! Pięknie! Chłop pierwszy skok i w końcu doleciał. W końcu!
Mamy to!
Yeah!
Panowie przyjechali, ławeczki robimy. Jedna zrobiona. Tam boss siedzi. Chłopaki sypią lądowanie, a my jeszcze kończymy tą drugą ławeczkę.
Jedzie pierwszy. Jedzie.
Jest!
No. Dawaj. Dawaj.
Oj. O kurde. Rower w drugą stronę, on biegnie po lądowaniu. O kurde.
Jest!
Aj, prawie wylądowane. Aj.
Dziękujemy za obejrzenie odcinka. Yy, czekajcie na kolejny materiał. Elo.